A teraz o tym, co przed nami. Zbliża się 14. Opolski Festiwal Fotografii, który wystartuje 13 września. W programie przygotowano wiele wystaw oraz autorskich spotkań. W tym roku hasłem przewodnim jest Niecodzienność. Szczegóły przedstawili dziś organizatorzy.
Mamy 2 miesiące festiwalu i rozpoczynamy taką festiwalową jesień, bo jeszcze przed nami Lamy i Festiwal Gór i wiele innych wydarzeń. I tego 13 w piątek myślę, że zainaugurujemy mnóstwo, mnóstwo wydarzeń, przede wszystkim wspaniałe wystawy w ramach Festiwalu Fotografii.
Nasz festiwal jest festiwalem polskiej fotografii i fotografii dokumentalnej. Natomiast dokument rozumiemy bardzo szeroko i tutaj jest taka, staramy się zawsze znaleźć coś, co wyróżnia fotografię dokumentalną i jest czymś ważnym, jeżeli chodzi o temat festiwalu.
Po naszym festiwalu w Muzeum Śląska Opolskiego w 4 salach otwiera się wystawa Stanisława Bobera, fotografa opolskiego, i ona też jakby jest wystawą towarzyszącą naszemu festiwalowi, a w grudniu kończymy festiwal otwarciem wystawy w Galerii Sztuki Współczesnej, więc tych wystaw łącznie mamy 20.
20.
Do tego wszystkie te 9 spotkań i te 13 wystaw pierwszego dnia, więc no cały październik, listopad i grudzień będzie przejęty w Opolu przez fotografię, więc zachęcamy po prostu do odwiedzin wszystkich miejsc, w których my w tym roku będziemy gościć.